Kolejny świt i kolejny dzień zmagań z karpiami nad Ebro.
Bartku, całkiem odmienna sceneria niż wczoraj. Wczoraj 20 stopni, w słońcu nawet nie wiem, czy nie było więcej.
Było więcej.
Było więcej. No ale jak widać, taktyka twoja się sprawdza. Cały czas z tego samego miejsca. Piękny karp, tak na oko, gdzieś koło 10 do 12 może być kilogramów. Ta sama przynęta.
Ta sama przynęta. Te same miejsce, cały czas nęcone.
Widzisz, te wiatry się zmieniają. Wczoraj było wiało do zatoki. Teraz wieje od zatoki.
No i spadek temperatury, nie?
I spadek temperatury, tak.
Bo chyba mamy w tej chwili 6 stopni.
Tak jest, chyba tak.
Może jest 6 stopni, także no zobaczymy, jak to wpłynie na dzisiejsze brania. Właśnie teraz zaczął deszcz padać, także warunki na Ebro są zmienne, także jak przyjedziecie tutaj, to się przyszykujcie na ekstremalne łowienie.
Teraz.
To nie jest tak, że przyjeżdża się na Ebro, cały czas jest słońce, jest pięknie, tylko że pogoda się zmienia, także zaopatrzyć się w dobre, ciepłe ciuchy, bluzy, czapki, bo naprawdę można się zdziwić, a Ebro naprawdę potrafi zaskoczyć.
Dokładnie, sami ludzie.
Także zostawiam Cię ze swoją zdobyczą. Mam nadzieję, że się spotkamy przy kolejnej jeszcze większej rybce.
Jasne.
Mamy.
Branie. Jest.
Siedzi.
O, ładnie idzie.
Siedzi pięknie.
Pięknie, zobacz.
Brawo!
Co?
Sum!
Sum?
Tak, widać. No.
O, to pięknie.
Dobre miejsce tu, Wojtek, z kamerą.
Ciągniesz go? Poszedł.
Nie, to jest sum, idzie do ciebie.
Poszedł?
Nie. Nie, nie.
Poczekaj.
Może idzie do brzegu, może do
Poszedł?
Poszedł.
brzegu idzie.
Tak?
Wziął się. Ale ładna ryba była.
Nie no, przestańcie. Poszedł?
Tak.
No nie udało się. Ładne, ładne byłoby ujęcie.
Ty, to nie był... Jeżeli...
To była ryba, co?
No.
To była ryba piękna, powiem ci. No dobra.
No, jak to był sum, to jest uwalone wszystko tam, tak? Nie ma przyponu pewnie.
Nie, no może był karpik, no nie to.
No co ty? Nie, nie, nie.
Mimo tego się nie poddajemy, takie brania jeszcze nas dzisiaj czekają.
No, branie na żywo.
Nie jedno.
Przerywnik. Aha.
Patrz, nie ma niczego.
Nie ma niczego.
Fluorokarbon obcięty.
Sum.
12 kg.
12, 14.
No.
Na sum mam założyć na kartę.
Także dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Liczę, że będą dzisiaj takie same. Połowimy trochę. Dobra, do wody. Pójdź po tatę.
No.
Jadka.
Jak widać, ekipa jest bardzo zgrana. Mimo nieobecności Wojtka przy wędkach, Dawid zacina branie, a w tym czasie Darek przygotowuje łódź do wypłynięcia po rybę.
Trzymać coś? Czy idziesz na... Darek już jest.
No ja mam.
Dobra, dobra. Skakuj.
No. No dobra. Uważaj, uważaj. Do przodu, Darek.
Żyłka, żyłka, żyłka.
Wyszliśmy z tego już? Wyszliśmy?
Jeszcze nie, jeszcze jedna. Tutaj mam.
Dobra. Usiądź, Albert.
Dobra.
Przeszło, dobra, przeszło.
Okej, cofnij. Tak, wolniej, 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 wolniej.
Jest! Dobra, dobra, Wojtek nas...
Darek, Darek, nas.
Nie, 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 nie. Co?
Patrz, czołówkę mam kurwa.
Nie, nie, nie. Spokój, Darek.
Darek, nie rób takich energicznych ruchów.
Nic nie rób teraz, Darek.
Teraz już nic nie robimy, Wojtek niech teraz pracuje, nie?
Już tyłem jest.
Nic nie rób.
Na luzie, na luzie.
Darek, na wsteczny włącz. O, i tak.
Cały czas jest
Ma być podebrany.
Cały czas jest. On podbierze, jest. Jest.
Czekaj, czekaj.
Jest.
Pięknie. Dobra, maty nie mamy, nie? Czyli nawrót.
Come on!
Dobra, wracamy, nie?
Jedziesz?
Panie Wojtku, przepraszam, na jaką kuleczkę?
To pół jest najważniejsze.
Dobra, obstawiamy. Ja mówię 16, ja mówię 16.
Panowie, 17 400.
16 800.
15.
To wygrał, ten stawia.
17.
17 500.
17.
Za mało.
18.
Dobra, uwaga.
I chwila prawdy.
Bartek, weź głowę jak możesz na chwilę.
16 800.
16 800?
O kilogram.
Czyli ja byłem 17.
A ja miałem 16 800.
No, no. Brawo!
Piję twoją whisky.
Brawo.
Dobra, pięknie.
Szaleję teraz.
Teraz miał ponad 17.
Teraz ten.
Dobra, sesja.
O, branie.
Drugie?
Następna, kurczę.
Nie no, świrujcie, go.
Nie wiem.
U was na
O.
Czekaj, moje.
Bartek, Bartek.
Moje.
Nagrywamy!
Kurde, spokojnie.
Idziesz, idziesz. Nie, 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 nie tnij.
Nie tnij, tnij, nie ma co na co czekać.
Jest! Jest!
Dobra.
Jest!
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 Kurwa, jest!
Ja
Wojtek, jedziemy dalej! Wojtek!
Znaczy, ryby nie zostawię.
Ty podbierak jest?
Po kamienie do wejścia do wody, będziemy go pilnować, idź.
Dajcie podbierak.
Ale jazda, kurwa, panowie. Michał, Co robimy?
O to chodziło.
Weź.
Do worka go zasadzić.
Ty do worka ją wsadźcie.
Do worka.
Wojtek.
Gdzie masz worek? Tam z daleka? Czepuję to.
Pa, pa, pa.
Wojtek.
Czeka. Czeka.
Wojtek.
No to co mam go puścić na parku?
No nie, rób co chcesz. Będzie ci w kopii tak jak mi, identycznie było.
A co mam go... Wojtek, to mu...
Nie, rób jak uważasz.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij go, Bartas. Ciągnij. Bartas.
Będziemy do worka. Nie mam worka. Będą to na Nie mam. Mam worki, kulki mam w worku. Słuchaj, w samochodzie jest worek z kulkami.
Podpłynąć tak musimy.
Wysyp kulki. Co? Obojętnie. No. Ale nie ten czarny, ten zielony.
Z brzegu chcesz go? Z brzegu chcesz go holować?
Michał.
Muszę go podciągnąć tutaj.
Przynieś tu ten worek z kulkami, jest wiadro.
To jest tego dalsza czy bliższa?
Płyniemy tam, płyniemy po nią, tylko że...
No tak.
Wojtek,
A podbierak. Ciągnij się.
trzymasz. Dobra, gdzie ja wskoczę? Tu wskoczę?
Poluj go, wyciągnij jak chcesz, to go wyciągnij na środek wody.
Ile siły wyciągnij go tutaj?
Idzie czy nie?
Nie, dawaj, dawaj, ile siły? Tam zaplątany ten
Płynęliśmy. <laughs> Woo!
Pierwszy zebro!
Uwaga, trzymajcie się.
Rozdziewiczony!
Dobra.
Uważaj, żyłki.
Tam jest tutaj.
W worku.
O.
No ale gdzie jest mój aparat?
Pierwszy zebro. Wyczekany 2 dni. Bąbel taki gdzieś koło 6 kg. Ale mam nadzieję, że większe przyjdą. Wojtek 10 minut wcześniej. 16 800. Też piękny karp. Także zaraz będziecie mieli porównanie. Zrobimy oba obok siebie. Bardzo się cieszę, bo do południa, jak byliśmy na obiedzie, Michał tutaj walczył z moją rybą jedną na mojej wędce. Akurat nie mogłem wtedy być. Także mam nadzieję, że na początek, jak na pierwszego karpia hiszpańskiego, to jest bardzo dobrze. Ja się bardzo z tego cieszę i wy się cieszycie też z takich ryb. Nie tylko dwudziestki same pływają w wodach, także do zobaczenia za chwilę z Wojtka jeszcze rybą.
Tak jak Wam wcześniej już wspominałem przy ważeniu Wojtka i mojej ryby, gdy pojechaliśmy na obiad, chłopacy tu wyholowali nasi.
O, branie?
O, zaraz mam branie. Chłopacy wyholowali dwa takie fajne, piękne karpie. Zdarzają się na Ebro, ale mi się wydaje, że są też jakby osłodą tych całych wszystkich wypraw, bo nie dają się nam nudzić. Także na Ebro przyjeżdżając też możecie się spodziewać, że takie karpie będą Wam brały i moim zdaniem to jest fantastyczna sprawa, że nie tylko przyjeżdżacie na duże ryby, ale na to, żeby się dobrze bawić i Albert i Bartek Wam to na pewno zapewnią i w takie miejsca Was przywiozą, że będziecie zadowoleni.
Daj mu buzi.
Także zostawiam Was z łowcami tych pięknych karpi, mimo tego, że nie są wielkich rozmiarów.
Do wody z nimi.
Do wody. Okej, na masę i do wody.
Do wody.
Oj, tu masz branie. Stuwa.
Jest, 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 jest.
Jest końcówka dnia naszej dzisiejszej
Trzeba się rozpuścić, nie? Do rana.
Zasiadki praktycznie.
zasiadki. Tak.
Żeśmy troszeczkę narzekali, że nam nie bierze.
Nie ma brań u nas.
Próbujemy na kulki Mivardi, czyli na owoce morza i na si i na olcheń.
C, tak, kuleczka C.
To wziął pół na pół. Karpik mały, ale jak to Bartek mówiłeś, pierwszy zebro.
Ale cieszy. Pierwszy z naszej miejscówki.
Trzymam go trochę nieciekawie, bo jeszcze nie jest taki zmęczony, ale spróbujemy. Ok. Mówią tutaj, że na Ebro na kulki nie bierze, ale czasami
Warto spróbować.
warto spróbować. Nęcone było kulkami, troszeczkę peletu, no i był bałwanek. Sea plus olcheń, czyli owoce morza plus squid octopus. Squid octopus to jest owoc morza, ale i moczone w dipie.
Bartka! Bartek! Bartek! Dawaj! Bartek, dawaj! Dawaj!
Dwa brania w ciągu 15 minut.
Nawet go nie będziemy ważyć.
Mały, ale cieszy.
Mało, ale cieszy. Także druga moja ryba z Hiszpanii. Dzisiaj taka czwóreczka. Piąteczka. Jutro mam nadzieję, że będzie lepiej i że wszyscy poprawimy swoje hiszpańskie rekordy. Także do zobaczenia jutro. My się już zwijamy do naszej bazy przytulnej i ciepłej i spotykamy się jutro o 7 rano zwarci, gotowi do walki z hiszpańskimi karpiami. Także do zobaczenia za 30 sekund, jak to Wojtek mówi wasze. Trzymajcie się.